Ksiądz Sopoćko, zabiegając o zatwierdzenie Święta Bożego Miłosierdzia, nie zniechęcał się brakiem zainteresowania tym tematem wśród polskich biskupów, do których wysłał listy z podaniem motywów za świętem w Niedzielę Przewodnią. Dające nadzieję było to, że nie otrzymał od nich także zakazu zabiegania o to święto. Dlatego w 1938 roku ksiądz Sopoćko postanowił przedstawić tę sprawę w Stolicy Apostolskiej. Udał się więc w tym celu do Rzymu w kwietniu 1939 roku. Tam zamierzał ubiegać się o audiencję u papieża Piusa XII. Do audiencji jednak nie doszło. Po powrocie do kraju już 16 kwietnia udał się do prymasa, kardynała Augusta Hlonda, aby przedstawić mu swą petycję o ustanowienie święta i szukać poparcia dla niej. Kardynał oznajmił, że pamięta o jego prośbie już wcześniej skierowanej do biskupów i że nawet rozmawiał o tej sprawie z prefektem Kongregacji Obrzędów. Jednak uważał, iż nie ma w Kościele zwyczaju ustanawiania świąt ku uczczeniu poszczególnych doskonałości Bożych. Polecił księdzu Sopoćce, aby opracował rozprawę teologiczną uzasadniającą zasadność tego święta w Kościele. Życzliwe stanowisko prymasa oraz rady przez niego udzielone zmobilizowały księdza Sopoćkę do podjęcia na nowo rzetelnego opracowania teologicznego, przedstawiającego istotę kultu Miłosierdzia Bożego i uzasadniającego potrzebę święta ku jego uczczeniu. W sprawie święta rozmawiał także z nuncjuszem apostolskim w Polsce, arcybiskupem Cortesim. O tym spotkaniu pisał do siostry Faustyny. Nuncjusz wydał się zainteresowany tematem, jednak spotkanie to nie przyniosło spodziewanych efektów. Ksiądz Sopoćko pozostał sam. Był to właściwie osobisty jego wysiłek, zabiegi o święto.
I dlatego trudno mówić o wyraźnym działaniu w Kościele. W konsekwencji też należy przypuszczać, że trzeźwo i roztropnie oceniał sytuację co do aktualnych możliwości ustanowienia święta, ale nie tracił ufności w Boże Miłosierdzie, także w tej sprawie, które to miłosierdzie coraz bardziej osobiście czcił. Skupiał się jednak na pracy naukowej, przygotowując traktat teologiczny uzasadniający potrzebę kultu Miłosierdzia Bożego w ówczesnej sytuacji świata i Kościoła, znaczonej coraz bardziej zagrożeniem wybuchu wojny. W 1939 roku rozpoczął w Wilnie budowę kościoła, któremu planował nadać wezwanie Miłosierdzia Bożego. Miał już plac pod budowę kościoła i zakupił pierwszą transzę cegieł. Niestety wszystkie te zabiegi przerwał wybuch II wojny światowej. Jakie były dalsze losy Święta Bożego Miłosierdzia i rozwoju kultu? O tym w kolejnym odcinku. Zapraszam.